Bardzo dziękuję za zaproszenie. Jestem przewodniczącym sekcji limfologicznej Polskiego Towarzystwa Flebologicznego. Polskie Towarzystwo Limfologiczne to jest trochę co innego. Ale jeszcze raz dziękuję za zaproszenie. Rzeczywiście no, po tych wspaniałych prezentacjach dotyczących nowości w leczeniu, to będziemy trochę się cofniemy. E, obrzęk limfatyczny jest. Ja na początku opowiem troszeczkę o układzie limfatycznym, ponieważ też się nim zajmuję w całości. Jest to e, układ tak w większości nieznany lekarzom i, i jak również wszystkim innym. E, Z definicji jest to płyn śródtkankowy, również i chłonka, przestrzeń międzykomórkowa, sieć naczyń limfatycznych i komórki układu limfatycznego. Część tego układu wygląda w taki sposób, że mamy grupy węzłów chłonnych, które, dobra, te podstawowe grupy węzłów chłonnych, przez które przepływa cała chłonka, która jest produkowana w organizmie i większość jest, wpada do żyły, do żyły podobojczykowej przez przewód piersiowy. Dalej, układ chłonny jest częścią układu krążenia w tym sensie i, co jest ciekawe, nie wymaga serca do napędu, do przepływu chłonki, ponieważ jest sam e, naczynia chłonne mają takie segmenty z zastawkami, kurczą się i pompują chłonkę same. Także pompują chłonkę zarówno do węzłów chłonnych, jak i z węzłów chłonnych dalej do układu żylnego. Także układ jest niezależny od serca. I co ciekawe, to jest może skomplikowane, ale co ciekawe, cały płyn produkowany w mikrokrążeniu, czyli wszystko, co się przesącza w kapilarach żylnych, jest odtransportowany przez układ chłonny, a nie wraca z powrotem do żył, tak kiedyś myślano w prawie Starlinga. Także układ chłonny jest to podstawowym układem przeciwobrzękowym. Obrzęk limfatyczny może wyglądać tak, jest to krótka definicja schorzenia, po prostu schorzenie spowodowane zastojem chłonki. Przyczyn może być sporo. To jest ten zastój chłonki powoduje dość skomplikowane efekty. W, w sumie przewlekły proces zapalny, który, który prowadzi do rozplemu różnych komórek, komórek skóry, karpinocytów, fibroblastów w skórze, a również komórek tłuszczowych, co niedawno nie wiedzieliśmy, dlaczego tak jest, ale tak jest, ale również depozycji kolagenu i destrukcji włókien elastycznych. W większości przypadków dotyczy tkanki podskórnej, aczkolwiek nie dotyczy to no, obrzęków głowy i szyi u pacjentów operowanych z powodu raków gardła. To jest osobne. Wygląda to jest dość dramatyczne, przezrocze, ale oddaje to, czym właściwie jest ten obrzęk limfatyczny. I mamy wyraźnie, to jest preparat sekcyjny, wyraźnie widzimy, że tkanka podskórna to jest tkanka tłuszczowa. Tu nie widzimy wody specjalnie, prawda? Tu jest przerost tkanki tłuszczowej, który trochę jest jak gąbka, czyli gromadzi wodę. Widzimy wyraźnie grubszą skórę, która też jest znacznie grubsza u tych osób, które ten obrzęk limfatyczny się rozwija. Także mówimy obrzęk, ale tak naprawdę to jest przerost. U wielu osób mamy do czynienia oprócz nagromadzenia płynu ze znacznym przerostem tkanki.
Ile tego jest? No, te statystyki są bardzo różne, ale w sumie na całym świecie obrzęków związanych z rakiem piersi jest to, to jest ponad dwadzieścia milionów, przypuszczalnie niedoszacowane. Oczywiście jest wiele innych przyczyn, ale większość to są obrzęki, większość w krajach takich jak Polska to są obrzęki związane z, choroba, z, onkolo-, z chorobami onkologicznymi. Natomiast na świecie dalej dominuje filarioza. Jeżeli chodzi o onkologię, to znowu rak piersi to jest w zależności od czasu obserwacji, w zależności od metody pomiaru, to jest od dwudziestu sześciu do pięćdziesięciu procent. Inne rzeczy też na to wpływają, o czym będę dalej mówił. W Polsce trudno powiedzieć, ale na pewno około stu tysięcy chorych. Obrzęk limfatyczny u pacjentów onkologicznych to jest obrzęk spo-, spowodowany samym leczeniem, zabiegiem operacyjnym, radiochemioterapią, ale również obrzęk spowodowany naciek-, inwazją nowotworową naczyń chłonnych, tak jak tutaj w tej ręce. W tym wypadku mamy do czynienia z dość z masywnym obrzękiem. Widać, że objętość tej ręki jest znacznie większa, co powoduje nie tylko defekt kosmetyczny, ale bardzo inne, innego rodzaju różne problemy, o których będę mówił. Skąd się, no, dlaczego, dlaczego dochodzi do powstania obrzęku chłonnego? Otóż węzły chłonne pachowe drenują chłonkę zarówno z piersi i stąd tędy wędrują komórki nowotworowe raka piersi, ale również do tych samych węzłów chłonnych pod pachą docierają naczynia chłonne z kończyny górnej. Prawda? Dlatego jak usuwamy te węzły chłonne, chirurg usuwa te węzły chłonne tutaj, no to przerywa również krążenie, odpływ chłonki z całej kończyny górnej. Także tak by to wyglądało ładnie, gdyby i rzeczywiście po operacji, to taki schemat, i po operacji usunięcia tych węzłów chłonnych, ta chłonka musi sobie znaleźć miejsce i odpływać gdzie indziej, bo musi trafić do innych węzłów chłonnych. I te inne węzły chłonne są węzły nadobojczykowe, są ich dodatkowe drogi limfatyczne, albo do węzłów pachwinowych ten dołem, albo na drugą stronę do, do węzłów pachowych po drugiej stronie, natomiast innych dróg nie ma. Mimo wszystko, że to tak ładnie wygląda, to dalej nie wiemy, dlaczego ten obrzęk limfatyczny może nie tyle się rozwija, ale dlaczego się nie rozwija u mniej więcej połowy kobiet, prawda? Więc dlaczego, pomimo że taka, takie same leczenie, dlaczego tak nie jest? I to jest dość ciekawe pytanie, właściwie dość, dość trudne. Halsted, który wymyślił operację raka piersi, pierwszy operował, piersi, oczywiście pierwszy też obserwował te obrzęki limfatyczne, twierdził, że to jest obrzęk spowodowany uszkodzeniem naczyń chłonnych i zakażeniem. Próbował stworzyć model zwierzęcy, ale nigdy mu się to nie udało. Okazało się, że u zwierząt jest to niezwykle trudne. Obecnie jakie znamy czynniki ryzyka obrzęku limfatycznego? Przede wszystkim ilość usuniętych węzłów chłonnych. Bardzo istotna jest radioterapia, o czym jeszcze powiem. Istotny stopień zaawansowania nowotworu, zakażenia w okresie okołooperacyjnym, otyłość jest bardzo istotnym czynnikiem ryzyka, również czynniki genetyczne, również chemioterapia, zwłaszcza taksany w chemioterapii związane są ze zwiększoną częstością obrzęków limfatycznych i oczywiście ryzyko rośnie, ryzyko obrzęku rośnie wraz z ilością czynników ryzyka. Tu jest wiele mutacji genetycznych, które wykryto u kobiet, u których rozwinął się obrzęk limfatyczny piersi. To różne mutacje, część z tych pań zresztą ma niewielki obrzęk limfatyczny kończyn dolnych również. To jest dość ciekawa praca, którą, która, w której starano się określić, jakie są rzeczywiście czynniki ryzyka powstania obrzęku limfatycznego. Tu obserwowano tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt cztery chorych, głównie kobiety z rakiem piersi. Średni czas obserwacji dziesięć lat, czyli to, to dość długo. I w tym w czasie pięciu lat dziewięć procent kobiet miało obrzęk limfatyczny. Część z tych kobiet, u części z tych pacjentek nie usuwano węzłów chłonnych. Nie będę komentował dlaczego, ale nie usuwano i u nich nie, obrzęk nie wystąpił w ogóle. Część pań miała biopsję węzła strażniczego, czyli usuniętą jeden albo niewielką ilość węzłów chłonnych i pięć procent z tych kobiet miało po pięciu latach obrzęk limfatyczny. W grupie, gdzie usuwano wszystkie węzły pachowe, czyli do poziomu trzeciego, było to piętnaście procent, czyli trzy razy więcej. Niemniej jednak, jeżeli wzięto pod uwagę tylko chorych leczonych wyłącznie chirurgicznie, bez radioterapii, to częstość obrzęku limfatycznego w obu grupach, zarówno po usunięciu wszystkich węzłów chłonnych, jak i tylko biopsji węzła strażniczego, częstość obrzęku była taka sama. Czyli bardzo najistotniejsza tutaj była radioterapia. Dodatkowa radioterapia piersi lub ściany klatki piersiowej podwajała ryzyko obrzęku limfatycznego u chorych z usunięciem węzłów chłonnych pachowych. Grupę z najwyższym ryzykiem obrzęku limfatycznego, powyżej dwudziestu pięciu procent po pięciu latach, stanowili chorzy z usunięciem węzłów pachowych, radioterapią i lub chemioterapią, czyli trzy czynniki ryzyka i to było najwyższe ryzyko obrzęku. W analizie wieloczynnikowych stwierdzono, że ten obrzęk limfatyczny był związany głównie z usunięciem wszystkich węzłów chłonnych pachowych, chemioterapią, radioterapią i otyłością. Profesor Bibi Lee, który jest znanym chirurgiem, mówi dlatego, że jest chirurgiem, ponieważ on tu do, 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 głównie stworzył takie stwierdzenie odnoszące się do chirurgów. Jatrogenny wtórny obrzęk limfatyczny jest będący powikłaniem leczenia chirurgicznego i terapii, to cena za ignorancję personelu medycznego, ignorancję płatną przez pacjenta i społeczeństwo. Skąd takie ostre stwierdzenie? Dlatego, że onkolodzy w dużej części nie myślą o obrzęku limfatycznym, ponieważ mają ważniejsze cele na głowie, czyli ratowanie życia, to jest zrozumiałe. Na to również bardzo mało działań profilaktycznych, które są możliwe, jest podej-, jest podejmowanych w tym zakresie. Dotyczy to zarówno rehabilitacji onkologicznej, która w Polsce praktycznie nie istnieje, trzeba powiedzieć. Z map potrzeb zdrowotnych wynika, że zero przecinek trzy procent pacjentów onkologicznych ma rehabilitację. Prawda? Poniżej jednego procenta, tak wygląda z danych, no, także tego nie ma po prostu.
Dalej profesor Billy proponuje nową definicję, że jest to zapomniane schorzenie, do którego przyczyniają się chirurdzy pomimo w pełni przewidywalnego i prawdopodobnie możliwego do uniknięcia rezultatu obrzęku limfatycznego spowodowanego zabiegiem chirurgicznym. I tutaj mamy nogi i ręce różnego rodzaju. Obrzęk limfatyczny to nie tylko wygląd. Powoduje bardzo konkretne, dodatkowe dolegliwości. Upośledzenie funkcjonalne, uszkodzenie układu nerwowego, układu ruchu, kręgosłup, splot barkowy, nawracające infekcje, które powodują często, prowadzą do inwalidztwa, wtórne nowotwory, jak również zaburzenia, różnego rodzaju zaburzenia psychiczne. Różne, ja tu część wymienię, zespół bark, bark, ręka, ograniczenie ruchomości około jednej trzeciej kobiet po operacji raka piersi w ogóle i pogarsza się z czasem. Zespół cieśni nadgarstka występuje znacznie częściej u osób, kobiet z obrzękiem limfatycznym. Ucisk na splot barkowy do jednej, do jednej trzeciej kobiet z obrzękiem limfatycznym z powodu wagi ręki. Dyskopatie, szyjne, neuropatie. Ta duża ręka waży dużo więcej. Każdy litr objętości więcej to jest jeden kilogram więcej wagi. Ta pani, której, ta pacjentka, która była na zdjęciach wcześniej, to było dziesięć litrów, to było dziesięć kilo noszone ciągle na barku. To powoduje naprawdę duże uszkodzenia i kostno-stawowe, i układu nerwowego. Myśmy robili badania dotyczące niesprawności, cierpienia psychicznego, jakości życia kobiet z obrzękiem limfatycznym. To było trzysta siedemdziesiąt dwie kobiety, które około połowy, o podobne grupy, połowa z obrzękiem, połowa bez. I czym się różniły te panie z obrzękiem po operacji raka piersi, które miały obrzęk, od tych, które nie miały obrzęku? Okazało się, że niesprawność do tego stopnia, że wymagała codziennej pomocy osób trzecich, była u jednej trzeciej pań z obrzękiem limfatycznym, u dwudziestu procent tych bez. Wyższy poziom ogólnej niesprawności był również u pań z obrzękiem limfatycznym. Dodatkowo znacznie częściej występował ból, znacznie częściej dolegliwości neurologiczne, mrowienie i drętwienie rąk osiemdziesiąt procent, upośledzenie ruchomości czterdzieści procent. Również operowana pierś. Teraz dość często wykonywa, nie ma, panie nie mają całkowitej mastektomii, tylko częściową i obrzęk limfatyczny dotyczy, może dotyczyć nie tylko kończyny górnej, ale również samej piersi. I obrzęk piersi występował w dużej części tych pacjentek, tkliwość, bolesność u jednej trzeciej. Zakażenia. Układ limfatyczny jest układem odpornościowym. Transport antygenów i bakterii ze, ze skóry do węzłów chłonnych jest jednym z podstawowych mechanizmów indukowania odporności. Brak tego transportu lub jego spowolnienie, to się dzieje w obrzęku limfatycznym, powoduje lokalne upośledzenie odporności. Dlatego Obrzęk, zakażenia skóry i tkanki podskórnej są problemem wszystkich pacjentów z obrzękami limfatycznymi. W badaniach wykazano, że czterdzieści do pięćdziesiąt procent pań po operacji raka piersi miało lub ma takie zakażenie. Wygląda to bardzo różnie, to jest taki dość dramatyczny kolorystycznie przynajmniej wygląd. To mniej, ta, to jest akurat pacjentka nie po operacji piersi, tylko z czerniakiem łopatki, ale po, o, efekt jest taki sam. Jak, jest, jak to wygląda? Ból, bolesność uciskowa, zaczerwienienie skóry, nagłe pogorszenie obrzęku, zwykle ręka nagle puchnie, często podwyższona temperatura, ale nie zawsze. Czasami te objawy są niezwykle gwałtowne, czasami jest to bardzo wysoka temperatura i sepsa może się rozwijać w ciągu kilku godzin. I takich pacjentów niestety mamy również. Leczenie. Zawsze podajemy antybiotyk. Przy cięższym, przy wysokiej temperaturze, ciężkich objawach konieczne leczenie szpitalne z podaniem antybiotyków dożylnie. Przy nawracających infekcjach podajemy antybiotyki profilaktycznie, przez wiele lat nawet. Nowotwór, istnieje nowotwór, który jest związany szczególnie z obrzękiem limfatycznym. U, u osób z obrzękami limfatycznymi występuje mniej więcej z częstością jeden na tysiąc do jeden na trzech tysięcy kobiet w, w, w raku piersi. Jeżeli zajmujemy się osobami po operacji raka piersi, mamy tych pacjentów, to trzeba pamiętać, że ten nowotwór limfangiosarkoma albo angiosarkoma występuje. Tu mamy przykład, to jest moja pacjentka, pielęgniarka dziesięć lat po operacji raka piersi z obrzękiem ręki. Ona zauważyła, że wyrasta jej guzek na przedramieniu, dość, dość spory, dość szybko rósł. Miała dość szybko zrobiony, z, zrobioną biopsję, tu jest jeszcze widać dość świeżo po tej biopsji. Zrobił jej kolega chirurg, który stwierdził, że jest to krwiak, bo naciągnął do, do, do strzykawki krwi. To jest rezonans magnetyczny jej ręki, widać taki twór z poziomem płynu, który rzeczywiście początkowo interpretowano jako krwiak, ale limfangiosarkoma jest nowotworem naczyniowym, który z bardzo kruchymi naczyniami w środku i które krwawią. Także krwawienie do guza jest bardzo, bardzo częste. Może to wyglądać tak, on również może wyglądać, może mieć postać wrzodziejącą, tak jak tutaj, może mieć postać naciekową, która wygląda, jakby się nagle pojawiły na ręce samoistne wybroczyny. I, taki, i, i takie rzeczy no, musimy, musimy wiedzieć. Ten nowotwór trzeba szybko rozpoznać i dość agresywnie leczyć, ponieważ im więcej tych obrzęków limfatycznych mamy w obserwacji, tym większe prawdopodobieństwo, że takie coś będzie. Leczenie obrzęków limfatycznych. W odróżnieniu od bardzo nowoczesnych i ciągle wprowadzania nowych środków do leczenia, do, do leczenia nowotworów, w leczeniu obrzęk, obrzęków limfatycznych cofamy się do historii.
Wprawdzie ja mówię o konsensusie. Konsensus Międzynarodowego Towarzystwa Limfologicznego to jest takie ciało, do którego ja również należę i, i które tworzy co mniej więcej co dwa lata coś w rodzaju wytycznych, które nazywamy konsensusem dotyczącym najlepszego leczenia obrzęków limfatycznych. Podstawą jest kompleksowa terapia odbarczająca, która jest opracowana w Niemczech, ale w latach siedemdziesiątych, ale podstawowe zasady zostały opracowane w dziewiętnastym wieku przez Winiwartera, który napisał książkę o bandażowaniu kompresyjnym. I to bandażowanie kompresyjne dalej jest podstawą leczenia obrzęków limfatycznych. Było stosowane też również w starożytnym Egipcie, tak w ogóle. Kompleksowa terapia limfatyczna łączy kilka elementów: bandażowanie kompresyjne, gimnastykę, drenaż, drenaż limfatyczny. Jest to bardzo skuteczna metoda. Przy całej swojej prostocie jest to niezwykle skuteczna metoda leczenia. Ja zaraz to pokażę. I jest sprawdzona, jest dalej rekomendowana. Dalej innego rodzaju wyroby uciskowe również powinny być stosowane w leczeniu przewlekłym. Ta terapia może być wykorzystywana i powinna być wykorzystywana w leczeniu paliatywnym, które niestety spotyka się z brakiem zrozumienia dość często, bo osoby z bardzo zaawansowanym nowotworem, z olbrzymimi obrzękami, które już są poza możliwościami leczenia nawet paliatywnego, nawet paliatywnej chemioterapii, nie daje im się, często odmawia im się możliwości fizjoterapii, czyli bandażowania kompresyjnego z tego powodu, że podobno ma to przyspieszyć rozwój nowotworu, czy, co, czy innego rodzaju uwagi, niestety często wygłaszane przez onkologów. Jest to nieprawda, badań na ten temat było bardzo dużo, nic takiego, żadnego przyspieszenia tutaj nie ma. My mamy na oddziale wewnętrznym, akurat na takim pracuję, w szpitalu wojskowym prowadzimy tych chorych, do tego są potrzebne różnego rodzaju bandaże kompresyjne, dość prosty zestaw rzeczy, które niestety kosztują i to też nie jest refundowane. A no jeszcze dyrektor mnie nie zwalnia, dobrze. Dodatkowo stosujemy pompy pneumatyczne, które razem z bandażowaniem przyspieszają redukcję obrzęku. No i te efekty po, po leczeniu objętość się zmniejsza mniej więcej różnie, niektórych osób siedemdziesiąt procent, mniej czterdzieści procent, średnio czterdzieści pięć do pięćdziesięciu procent i po, po zakończeniu mamy, zakładamy rękaw kompresyjny, uciskowy, który powinien być płaskodziany, jest refundowany raz w roku, powinien być dwa razy w roku. Tu mam jeszcze jedną panią, to są efekty leczenia, mniej więcej pięćdziesiąt procent po dość krótkim leczeniu. I wyroby uciskowe są pończochy, ale rękawy działają na tej samej zasadzie, największe ciśnienie obwodowo, stopniowo, stopniowo malejące. To są takie podstawowe rzeczy. W konsensusie jeszcze mówimy o farmakoterapii. Pacjenci z obrzękami dość często mają przepisywane leki moczopędne, które jest niepotrzebne i wręcz szkodliwe. Leki moczopędne powinny być stosowane tylko w przypadkach, kiedy mamy chorobę nerek albo chorobę serca. Antybiotyki zawsze w infekcjach. Chirurgiczna Resekcja w obrzęku kończyny górnej raczej nie jest stosowana. Natomiast liposukcja jest stosowana coraz szerzej, o tym jeszcze troszeczkę więcej powiem. Mikrochirurg-, leczenie mikrochirurgiczne układu obrzęków chłonnych, które było tak naprawdę miało początki w Polsce i tu profesor Nielubowicz z profesorem Olszewskim w latach sześćdziesiątych zaczęli to robić. W Polsce już zaginęło, ale ostatnio widzimy renesans na wielu polach leczenia mikrochirurgicznego i profilaktyki mikrochirurgicznej i weszło to również do konsensusu i do tego jeszcze, jeszcze wrócę. Mikrochirurgia limfatyczna polega na przykład na połączeniu naczyń limfatycznych w ręce, najlepiej szybciej po operacji niż później, z naczyniami żylnymi. Wtedy chłonka omijając, y, y, omijając węzły chłonne trafia od razu do układu żylnego i to rzeczywiście powoduje zmniejszenie obrzęków, y, ob-, obrzęków chłonnych, tym bardziej, tym wcześniej, im jest wcześniej wykonane. Dość głośno jest ostatnio o transplantacji powierzchownych węzłów chłonnych. Ta metoda jest jeszcze niesprawdzona, nie weszła do rekomendacji, jest bardzo szeroko stosowana w Stanach. Zaczęła ją profesor Corinne Becker w, we Francji. Metoda jest o tyle kontrowersyjna, że przeszczep polega na pobraniu węzła chłonnego z różnych okolic, tam gdzie on jest, razem z płatem skórnym unaczynionym i podłącza ten przeszczep polega na podłączeniu węzła chłonnego do naczynia żylnego i limfatycznego, natomiast nie włącza się go do naczynia, do układu limfatycznego jako takiego. W związku z tym budziło to bardzo duże kontrowersje, czy to w ogóle ma sens. Badania, te pacjenci profesor Becker, którzy byli podsumowani przez innego francuskiego autora, okazało się, że bardzo duża część z nich nie odniosła korzyści w ogóle, a odsetek powikłań związanych z obrzękiem limfatycznym w miejscu pobrania węzła był bardzo duży. Niemniej jednak metoda się rozwinęła głównie dlatego, że była refundowana w Stanach Zjednoczonych i okazało się, że zaczyna, po pewnych modyfikacjach ma, ma jednak sens. Po pierwsze zauważono zmniejszenie częstości albo w ogóle zakażeń, zakażeń skóry w kończynie. Zakażenia ręki niektórych osób są dramatyczne, potrafią być raz w miesiącu i rujnują życie tak naprawdę. Ten przeszczep tego węzła chłonnego powodował, że te infekcje mijały, ale niestety nie na, nie, nie na cały czas, nie, nie, nie na długo, na okres dwóch, trzech lat. Niemniej jednak jest to, jest to korzystne. Obecnie robi się również operacje w różnych ośrodkach, między Japonii i w Stanach, gdzie podłącza się jednak węzeł chłonny do, węzł, do naczyń, naczyń chłonnych i czekamy jeszcze na rezultaty. Nie? Metoda jest dość ciekawa, zwłaszcza u pacjentów onkologicznych. Implant, liposukcję stosujemy wtedy, kiedy w zaawansowanym obrzęku limfatycznym jest znaczny przerost tkanki tłuszczowej, tak jak było na zdjęciu.
Bandażowaniem kompresyjnym nie możemy tego zmniejszyć, ręka jest znacznie większa i trzeba ją odesłać. Tą technologię opracował profesor Brorson w Szwecji. Tutaj mamy jego wyniki po bardzo wielu latach. On ma obserwację powiedzmy dwudziestoletnią i właściwie wymaga noszenia tych rękawów dzień i noc, ale obrzęk nie wraca. Komfort życia jest znacznie, znacznie wyższy. Ja zabiegam o to, żeby te zabiegi były robione w Polsce, ponieważ no, mam sporo takich pacjentów, u których nie da się pomóc w inny sposób, a znowu tych parę kilogramów więcej robi różnicę. I właśnie w zeszłym tygodniu, byliśmy wcześniej w marcu na profesora Brorsona, chirurdzy, koledzy chirurdzy plastycy z Wrocławia, ze szpitala Marciniaka, ja i tam fizjoterapeuci. Tam był taki trening kilkudniowy i w zeszłym tygodniu wykonaliśmy pierwszą, znaczy to nie ja, tylko doktor Paweł z zespołem wykonał pierwszą liposukcję. Ona się różni od tych tradycyjnie robionych w Polsce tym, że jest zrobiona w niedokrwieniu z opaską Esmarka, także utrata krwi jest bardzo niewielka. Wcześniej przygotowuje się rękawy na, robione na zamówienie na zdrową rękę, które ten rękaw wykonany na zdrową rękę zakłada się na tą operowaną od razu w czasie zabiegu. Po zdjęciu ręka wygląda bardzo ładnie, nie ma siniaków, nie ma blizn, ma zakład, za, pacjentka ma założone już nowe rękawy. Problemem u nas nie jest refundacja samego zabiegu, który jest refundowany, refundacja tych wyrobów uciskowych, które są dość drogie, a Brorson wymaga, żeby co kwartał zmieniane dwa. Także to w efekcie jest osiem na rok przy koszcie, koszcie kilkaset złotych e, miesięcznie. Dla jednej pacjentki refunduje to firma i dla drugiej też, a będziemy się starać o to, żeby to, to, to nie jest duża grupa chorych osób, naprawdę. I, i w porównaniu z, z innego rodzaju leczeniem to mówimy o kilku tysiącach złotych, to nie, nie o dziesiątkach tysięcy. Tak, tak, pani Krystyno. <laughs>
Bo pan profesor dotknął ulubionego tematu Krysi, rękawków.
Ale nie, już się umówiliśmy w kuluarach.
Tak jest. To jest ten przeszczep węzłów chłonnych. Przeszczep węzłów chłonnych, pani profesor Becker pobierała te węzły, na przykład przy obrzęku ręki pobierała węzły z pachwiny i później no, duża część pacjentów miała obrzęk nogi. Dlatego to teraz się pobiera te węzły gdzie indziej, pobiera się właśnie bardziej nadobojczykowe, podbródkowe i robi, i je się przeszczepia z lepszymi efektami. Tu są te jej wyniki badań, które mówią, że wyniki są niejednoznaczne. I teraz jeszcze w zeszłym roku, dwa lata temu zebrała się taka grupa chirurgów piersi amerykańskich, która wydała swoje rekomendacje. Ja nie będę ich za bardzo e, e, wszystkich omawiał, natomiast pewne rzeczy, ćwiczenia fizyczne po operacji raka piersi. Było dużo kontrowersji, przez wiele lat zabraniano, ograniczano, że te dobre, te niedobre. Wkręcanie żarówki akurat nie jest najlepsze, ale lepsze niż nic. Natomiast generalnie zasada jest taka, lekarze powinni zachęcać pacjentki po operacji raka piersi zarówno z obrzękiem, jak i bez, do ćwiczeń. Zarówno aerobowe, jak i oporowe ćwiczenia są korzystne. Nie ma tutaj I na to jest wiele badań, których nie cytuję. Lepiej, żeby ten początek był pod nadzorem fizjoterapeuty, który to potrafi zrobić, żeby sobie nie zrobić krzywdy. To jest dalej, to już mówiliśmy o tym. Dalej konsensus. Wczesne, wczesne rozpo-, bardzo ważne jest wczesne rozpoznawanie obrzęku. Bardzo ważne jest, żeby pacjentki po operacji raka piersi były regularnie znaczy kontrolowane przez lekarzy i fizjoterapeutów, którzy by tą rękę mierzyli i zauważyli te objawy, bo to umożliwia wczesne leczenie i profilaktykę. I wracając, mówiąc o profilaktyce, wczesne, co, co, to co już udowodniono, wczesna rehabilitacja zmniejsza ryzyko obrzęku limfatycznego. To jest udowodnione już kilkana, przynajmniej kilkanaście lat temu. Manualny drenaż limfatyczny, to co jest stosowane w Niemczech rutynowo, również zmniejsza ryzyko tego, tego obrzęku. Rękaw uciskowy razem z drenażem limfatycznym, ale również bez drenażu zmniejsza ryzyko obrzęku i rękaw uciskowy.
Nie lubię.
Proszę?
Nie lubię.
Czemu pani nie lubi?
Wcześniej, a w wczesnej fazie rękaw uciskowy u Amazonek spowodował, że następował szybko, a później na, na
No teraz mamy badanie, które zrobiła nasza Krysia Ochałek razem z, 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 z profesorem Patczem. Stoso-, ona stosowała pierwszej klasy ucisku, nis-, bardzo nisko ucisk, niskouciskowy rękaw i stwier-, mierzyła objętości.
nisko.
Okazało się, że w grupie które, pań, które nosiły te rękawy, obrzęki nie wystąpiły. Także no pewnie, że nie, może nie zastępuje, ale jest to, myślę, że właściwy kierunek i dość, dość ważny. W chirurgii ograniczenie liczby węzłów i to, co już jest udowodnione, anastomozy limfatyczno-żylne w czasie zabiegu. Profesor Bocardo to zaczął we Włoszech. Oni w cza-, po zabiegu usunięcia węzłów chłonnych od razu te naczynia chłonne włączają do żył i ta technika spowodowała znacznie zmniejszenie ilości obrzęków limfatycznych. Obecnie toczą się dalej dwa badania w Stanach Zjednoczonych, gdzie, gdzie to e, udowodniono. E, problemy, no problemy to Państwo znacie, jeszcze jest problem, brak, e, brak sieci wyspecjalizowanych placówek, które mają doświadczenie w leczeniu obrzęków. I to jest kilka ośrodków w Polsce, które to robią dobrze, bardzo wiele takich, które to robią, nie robią albo robią źle. I to niestety wynika z niedostatecznej wiedzy zarówno wśród lekarzy, jak i fizjoterapeutów. No, bardzo dużo, wielu fizjoterapeutów ogłasza się, że robi drenaż limfatyczny w domu, który robienie samego drenażu u pacjentek z obrzękiem nie ma żadnego sensu, jest wyrzucaniem pieniędzy. Bardzo duża część tych fizjoterapeutów robi to źle, bo zaczyna, ja zawsze ich pytam, odkąd zaczynają. Mówi, że od, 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 od dłoni albo od, no, drenaż limfatyczny trzeba zaczynać od szyi. Jeżeli ktoś tak nie zaczyna, to jest w ogóle nie umie i oszukuje pacjentki. Sam drenaż limfatyczny we wczesnej fazie uczymy wszystkich wszystkich pacjentów uczymy autodrenażu. Natomiast sam drenaż nie ma sensu.
Dalej trudności z refundacją wielu rzeczy, brak refundowanych skutecznych procedur. Kompleksowa terapia limfatyczna powinna być włączona do koordynowanej opieki onkologicznej. Tak samo jak w ogóle rehabilitacja onkologiczna powinna być w koordynowanej opiece onkologicznej całej. Prawda, tego, tego, tego nie ma. Refundacja pończoch dobrze, że jest raz w roku, ale rękawów uciskowych powinna być przynajmniej dwa razy w roku. Aparaty do kompresji pneumatycznej działają. Robiłem badania i w naszych sąsiednich krajach, ja mówię o Niemczech, ale Czesi i Słowacy refundują aparaty do kompresji pneumatycznej do domu. Tak, refundują. Nie ma, nie, brak banda-, podstawą jest bandażowanie kompresyjne, które jest najskuteczniejsze. Nie dostajemy refundacji ani za bandaże, ani za samą procedurę. Jest to rozliczane jako korekt, jako inna, inny sposób korekty. Kompleksowa terapia limfatyczna została wprowadzona do, na, jest, to jest to, co powinno być i nie o tym chciałem mówić. Obecnie jest, w, leczy się na obrzęki w ramach terapii ogólnoustrojowej. I dobrze, że tak jest, natomiast jest tam wymóg pięciu procedur, do rozliczania pięciu procedur, jakich, jakichkolwiek, bo bandażowania kompresyjnego się nie wlicza. Jeżeli tego nie ma, to nie ma sensu, a w ogóle pięć procedur nie jest potrzebne. Jest potrzebne bandażowanie kompresyjne, gimnastyka i to są te dwie najważniejsze rzeczy, które ewentualnie dodatkowo drenaż limfatyczny. Wszystkie inne, jakieś magnetoterapia, naświetlanie, inne rzeczy, które się robi na siłę, żeby to rozliczyć, nie mają sensu. Także to trzeba wiele powtórzyć. Takie rękawy też są fajne, ale w Polsce dopiero jeszcze ich nie ma.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję.